Kupić, karmić, dobrze sprzedać, na tym opas ma polegać. Byki, pole i kamera, to zabawa w youtubera.
Dzień dobry, witam serdecznie. E, poobrządzamy sobie wspólnie na odcinku dzisiaj, także zobaczymy, jak tam cielaki przy końcówce odpajania, e, bo zostało mi raptem pół worka, więc zbliżamy się do końca i to czemu już koniec e, i jeszcze dłużej nie będziemy poić, to za chwilę, e, tylko najpierw musimy oporządzić tych dużych, przywieźć im żarcia, bo tutaj powyjadały, e, więc e, no cóż, nie marudzę na początku, tylko od razu bierzemy się za robotę. Tutaj powstaje też kolejny filmik, zobaczycie to w dalszej części, także na razie nie będę wam tego spoilerował. No, bawimy się troszeczkę w wylewanie betonów, ale wszystko od początku do końca będzie w kolejnym filmie po prostu. To jest jeszcze niedokończone. Jedziemy po żarcie. No szkury drzwi mi zamykają.
Dobra, bierzemy łopatę i lecimy z tematem. O, już cielaki też chcą coś tam zjeść. Zaraz wszystko po kolei, nie wszystko naraz. No i dobra, sytuacja tutaj wygląda tak, że w tej części obory tutaj młodzież dostaje głównie kiszonkę z kukurydzy. Tak to robimy. E, cielaki w cielętniku dostają suchy T M R i w momencie, kiedy będziemy cielaki z cielętnika wganiać tutaj, to będziemy im zaczynać ten suchy T M R e, mieszać z kukurydzą tam przez jakiś czas i dopiero później przejdą na kiszonkę z kukurydzy. E, natomiast tutaj ta najstarsza grupa w tej części e, teraz dostaje właśnie trochę kukurydzy, tam trochę wysłodkami im to już też posypuję, natomiast wysłodki w sumie głównie idą e, tym starym, tym starym się e, wali wysłodki, zawsze to tam mniej tej kukurydzy idzie, aczkolwiek jak już można było zauważyć, tych wysłodek mamy no już niedużo, tam zostało na parę dni tego tak naprawdę i, i będzie tyle na ten rok, chyba że kampania będzie szybciej, no to na jesieni będą kolejne wysłodki. Chyba że będziemy mieli tyle kukurydzy, że wysłodki się sprzeda, na samej kukurydzy i siano kiszące będą jechać. Także te maluchy wysłodek raczej nie dostają.
No i też to, co tutaj ponawoziłem, poprzywoziłem, no to na pewno starczy mi teraz na popołudnie, na ten popołudniowy obrządek. To im starczy jeszcze na rano i czasami jak się dużo przywiezie, to wychodzi na trzy karmienia. Czyli jutro na popołudnie jeszcze by miały i tak naprawdę dopiero pojutrze rano byśmy przywozili kolejną porcję, ale też patrzymy na to, jak na przykład są upały, żeby nie przywozić tego za dużo, żeby to nie zalegało i się na stole paszowym nie psuło. I tutaj te sześć sztuk e, strasznie gnoją. Dwa razy dziennie się tak naprawdę tutaj ścieli, a jest tak nagnojone, że, że jakby w ogóle się nie ścieliło. Ja tam wolę, jak byki mają sucho. Wiadomo, że ten gnój jest wtedy inny, bardziej słomiasty, ale jakoś tak po prostu lubię, żeby miały sucho, ale u tych akurat to się nie udaje, bo taki gnój robią. Dobra, i łopatowanie. Dobra, żarełko mamy podrzucone. Teraz śrutowanko. O, tak chyba mi nie starczy.
Dobra. Czy to się kameruje? Kameruje. E, dużych mamy na razie z głowy. Właśnie tak. One sobie teraz będą tą śrutę dojadać. E, ja w tym czasie poję cielaki. Za chwilę odpoję. Uzupełnię wszystko, co tam mają mieć uzupełnione. Ścielę bydłu. Bydłu starszemu. E, na koniec siano kiszonka. I temat zamknięty, ale tamte już gadają, więc nie opowiadamy, tylko robimy. No i tak, końcóweczka odpajania u nas już. E, zostało mi właśnie takie plus minus pół worka, czyli jakiś powiedzmy tydzień, może trochę więcej. Więc gdzieś tam w okolicy połowy czerwca będziemy kończyć to odpajanie całkowicie. Tak samo teraz już tego mleka mniej podaję. W szczytowym momencie było to cztery litry dwa razy dziennie. Rano cztery, po południu cztery. No i gdzieś tam w trakcie odpajania początkowo były tam lekkie biegunki przez krótki czas na szczęście, ale to zaraz szybko przeszło. E, także tak, e, na początku odpajania też mówiłem o tym Sanomili, że mi się trafiła partia z tymi takimi grudkami, z jakimiś śmieciami w środku. E, no to na sześć worków cztery worki miały właśnie takie dziadostwo. E, dwa worki były ok. Ale chyba kolejną grupę spróbuję wziąć inne mleko. A co tam? Popróbujemy trochę, potestujemy. Ja już za wiaderka się wziąłem, a jeszcze wody nie dolałem. No i na samej końcówce teraz odpajania dostają dwa litry dwa razy dziennie, a zaczynaliśmy chyba od półtora litra, z tego co dobrze pamiętam. Więc no tak to wygląda, jeśli chodzi o to odpajanie. I decyduję się kończyć, bo w sumie mógłbym jeszcze tam ten worek co najmniej dokupić i jeszcze przez pewien czas odpajać, gdybym patrzył wyłącznie na wiek, bo tutaj ten naj, najmłodszy jeszcze by się łapał. Natomiast one już tak fajnie pobierają nam tą suchą paszę, ten suchy T M R, paszę stałą, o, w ten sposób. No, że wydaje mi się, że nie ma sensu dalej ich poić. No brawo.
Tylko tutaj trzeba będzie zaraz myśleć o wprowadzaniu już kiszonki z kukurydzy. Myślę, że one tutaj w cielętniku spędzą jeszcze około dwóch tygodni. Czekamy tutaj właśnie z tym betonem, chcemy porobić, żeby przegonić całe towarzystwo w oborze. I wtedy będziemy mogli właśnie te z cielętnika wgonić tam i tam już będziemy podawać T M R z kukurydzą. Także taki jest na razie plan. Temu największemu pod ścianą to w sumie tak, kurde, można by było już odpuścić to mleko, ale wiem, że będzie mordy dar najgłośniej, więc piję razem ze wszystkimi już aż tak nie będziemy cudować. Misie kolorowe. Roberciku, proszę bardzo. Ten już zaczyna demolować kojec. Je za dwóch, a sra za trzech. Tak jest trochę krążenia przy tych cielakach z tymi wiadereczkami i tak dalej, no ale to tylko sześć sztuk i w miarę sprawnie i szybko idzie, także nie ma co narzekać. O, tutaj jedzonko. Dobra. Dobra, jak sytuacja u tych ziomeczków masz? Czy nie masz? Wam się tutaj trochę kończy. Trzeba pouzupełniać.
Te, które więcej wyjadają, to, to dosypuję tym, tak żeby nie zalegało. Zaraz sobie zobaczymy, ile tego idzie. Postawimy wiaderko. Myślę, że takie wiadereczko to z półtora kilograma paszy tutaj w nim będzie. Zaraz zresztą zobaczymy. No, wagę mam w ręku. Proszę, o jest, półtora kilograma, tak jak mówiłem. Czyli wychodzi na to, że tych trzech mniejszych tutaj kolegów wyjada mi dziennie, no powiedzmy, jedną to na pewno, półtora takiego wiadereczka. To mamy ponad dwa kilo zjadanej paszy tego suchego T M R-u dziennie, plus do tego jeszcze jedzą siano. Natomiast te większe tutaj, to w zależności jaki mają dzień, bo czasami to i nawet im w środku dnia dosypuję, bo to idzie. No ale tak powiedzmy między półtora a dwa wiaderka, więc do tych trzech kilogramów dziennie suchego T M R-u to one zjadają, właśnie plus siano. No także według mnie jest to najwyższa pora, żeby chłopakom ukrócić trochę tego mleka. I będziemy się przeganiać niebawem do, do starszej klasy. No tak jak mówię, ten to będzie duży, je za dwóch. Też mu ta klatka troszeczkę już maława, bo trzeba dwa razy dziennie porządnie mu pościelić, żeby się w tych gównach nie, nie kładł. No ale mimo wszystko to się tak tego nie upilnuje na takiej małej powierzchni. Troszeczkę tam zadek ma przybrudzony przez to, że się kładzie w to samo miejsce, gdzie robi. No ale jeszcze dwa tygodnie e, musi pocierpieć i będzie miał luksus na większej powierzchni. Gdzie w szoku, co to się dzieje. Że tyle miejsca pierwszy raz w życiu. Siano widzę, mają jeszcze w tych drabinkach, więc dolewamy wody, ścielimy, no i to tyle przy cielakach. W zasadzie cały obrządek z tym właśnie przywożeniem, tak jak tu i teraz, ścielenie i tak dalej, no to samemu to mi zejdzie z półtorej godziny. Jak jesteśmy we dwóch z szefem, to zazwyczaj jest tak, że ja ogarniam cielaki, tą całą procedurę, pojenie, Ścielenie, mycie wiaderek i tak dalej. A szechu w tym czasie ogarnia duże byki, więc jest połowę krócej. Tym bardziej na przykład, że jutro rano już nie będę musiał nic tutaj przywozić, więc tylko się przyjdzie, śrutą posypie u tych dużych i siano kiszonki się dorzuci. No i u małych będzie pojenie, no to, no to właśnie w przypadku, kiedy mamy już wszystko naszykowane i zostają mi tylko właśnie te cielaki, no to obrządek dużo krótszy. Dobra, wiaderka zostają na koniec, no to tam nie pilna robota. Tak nie za dużo, nie za mało. Chociaż jakoś tak pojutrze trzeba by było im już też tutaj wywalić. No i cacy. No, także Robercik nam troszeczkę odstaje, jakby nie patrzeć. Zobaczymy, co to z niego będzie, czy nie trzeba się będzie go pozbywać. I teraz tak jak stoją, to ktoś pamięta jeszcze, jak się nazywały? Co to tabliczki wisiały w cielętniku? Czy właściciele <laughs> rozpoznają swoje cielaki? Ja tutaj nie będę podpowiadał. Robercika to łatwo skojarzyć. Przez tego Robercika to mamy teraz nową rasę na gospodarstwie. Dobra, mamy pościelone. Żeby się za siano kiszone. Ktoś pisał w komentarzach, że tylko te byki i byki na kanale. No jakby nie patrzeć, od tego tematu zaczynałem na YouTubach. Motyw przewodni tego kanału, więc proszę się nie dziwić, że tak często byki wjeżdżają. E, no też tak w miarę od początku tematy vlogowe, czyli co tam w polu, co tam na gospodarstwie. Z czasem i trochę ogródka pokazałem i teraz majsterkowanie, remontowanie. No ale jakby nie patrzeć, w logo kanału byczek, wszystko się wokół tych byczków kręci, więc kurczę. Nie wiem, czemu się dziwicie, że tylko te byki i byki. Ale z drugiej strony innym się to podoba. Jeśli chodzi o tą lucerkę, to jest to z drugiego pokosu z ubiegłego roku. Dopiero niedawno zaczęliśmy ubiegłoroczny drugi pokos skarmiać, a mniej więcej za tydzień będziemy kosić, no półtora tygodnia, będziemy kosić Tegoroczny drugi pokos. Zaraz was zabiorę na łąkę, pokażę, jak ta trawa wygląda na ten moment po pierwszym pokosie. Troszeczkę zasuchawe, chyba jednak faktycznie to było zebrane. Dobra, w zasadzie kończę. No mycie wiaderek to wiadomo, jak będzie wyglądać. Siano kiszonka wygląda tak, jak wygląda. E, także chyba widzimy się na łące, bo nie wiem, ile baterii mi zostało, także do usłyszenia za chwilę. No i jeszcze e, chwila z obory. E, towarzystwo mamy nakarmione, e, posprzątane, wiaderka pomyte, wszystko cacy cacy. E, I teraz z, z zegarkiem na ręku, godzina dziesięć minut. Zajęło mi to wszystko. Myślę, że no jeszcze z pół godziny trzeba by było maksymalnie doliczyć. Gdybym nie miał tu wstawionej słomy, musiałbym sobie przywieźć. I nie miałbym balota siano kiszonki, musiałbym go sobie przywieźć i otworzyć. I ścielenie, no to tak właśnie te półtorej godziny, godzina czterdzieści, takim normalnym e, tempem. E, no najlepiej jak jest niedziela, jest wszystko tutaj dostarczone, jest słoma. Najlepiej jak mają jeszcze sucho, to nie trzeba ścielić wtedy. Więc tylko się przychodzi na piętnaście minut, pośrucić, rzucić siano kiszonki. Jeszcze jak cielaków nie ma do pojenia, to już jest bajlando wtedy. E, taki szybciutki obrządek. E, no ale tak to przeważnie właśnie e, wygląda tak jak dzisiaj na filmie. E, no i co? Cielaki, kolejna grupa. Myślę, że przełom czerwca, lipca. No maksymalnie tak do połowy lipca e, fajnie jakby było coś e, wstawionego, więc niebawem zacznę się rozglądać. No nie wiem, jeśli macie jakieś cielaki do sprzedania, to tak mógłbym się wybrać po coś fajnego. Mieszańce, simentale, jakieś mieszanki Montbéliarda, czy jak to tam się nazywa, e, takie właśnie coś z mięsnego. E, no to tak w promieniu do trzystu kilometrów od Wrocławia e, to ja bym się karnął po to, najlepiej po całą grupkę, wiadomo. E, no ale może byśmy się dogadali, chyba że wy macie jakieś fajne hodowle, z których kupujecie cielaki. Nie mówię o tutaj jakichś bazach handlarzy, tylko faktycznie fermy jakieś, które sprzedają cielaki, chociaż w tym temacie to wiem, że jest ciężko na ten moment, choć chyba Słowacja już coś rusza z tego, co zauważyłem. Nie wiem, czy już oficjalnie są te granice otwarte, ale cielaki zaczynają się pojawiać z tego, co obserwuję. No nic, będziemy szukać. Jak nie, no to kurde, będę musiał gdzieś po handlarzach znowuż się porozglądać, jeśli nic się gdzieś tam na Eliksach, Facebookach czy od was nie wynajdzie. No ale cóż, coś trzeba będzie wstawić. Dobra, także temat obory mamy załatwiony. Idę wam pokazać jeszcze tą trawkę, jak wygląda na ten moment i będziemy się żegnać na dzisiaj. No i dobra, znajdujemy się na naszej trawie. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, no że prawie do kolana, nie? Tam te źdźbła jak ponaginam, to To takie będą, więc powiedzmy, że już do kolan. E, sypnięte było tutaj dwieście kilogramów na hektar e, saletry i, i nic poza tym. Więc no coś tam powinno urosnąć, tym bardziej, że, że naprawdę na deszcz nie ma co narzekać. Pada u nas no co drugi, co trzeci dzień, a czasami dwa, trzy dni z rzędu coś tam pokrapuje, więc no tej wody jest naprawdę sporo. W samym maju spadło coś koło dziewięćdziesięciu do stu litrów. Mamy czerwiec, pierwszy tydzień tak naprawdę i też już odnotowaliśmy blisko dwadzieścia litrów deszczu, czy nawet już przeszło, bo dzisiaj też znowuż parę litrów spadło. No i na weekend też coś zapowiadają opadów, także no tutaj pod tym względem nie narzekamy. Wiemy, jaka sytuacja jest w Polsce. Niektórzy tego deszczu potrzebują, a u innych, kurczę, doszło do kataklizmu. No tutaj z pogodą nie wygramy niestety. Jest jak jest. Życzyć tylko wszystkim, kurczę, jakoś powodzenia i no i współczuć tym, co, co dostali po głowie. No nic na to nie, nie poradzimy. No w naszym przypadku jest ok. Maj mieliśmy bardzo mokry. Nie pamiętam, kiedy ostatnio był taki mokry, ale był też zimny, ale chyba z dwojga złego lepiej mokry niż zimny, niż upalny i bez grama wody. Także tak to wygląda. Tutaj lucerka. W lucerce nam dużo trawy gdzieś tam wychodzi, a w tych miejscach właśnie, gdzie jakieś tam place pozostawały wygryzione, suche, no to trochę chwast rośnie, to nie ukrywam, no i tej trawy coraz więcej. No lucerka zdecydowanie lepiej sobie radzi niż trawa. Troszeczkę jest to wyższe, chociaż po tych kępach, co wystają, to byśmy tak nie powiedzieli, no ale no myślę, że nie będzie źle, jeśli chodzi o drugi pokos. Jak teraz jeszcze temperatura trochę podskoczy, to to ruszy do góry, że za tydzień będziemy kosić. No i tak, tyle wieści z naszego rancza. Yy, bardzo dziękuję, że, że oglądacie yy, te vlogi. Oczywiście zapraszam na, na kolejne filmy z naszego gospodarstwa. I tyle na dzisiaj. Miłej niedzieli każdemu życzę. Do następnego. Cześć.